Nowe Centrum Squasha Redeco. w w w kropka redeco kropka p l.
Wygrane mecze z bezpośrednimi rywalami w walce o ligowe punkty na pewno muszą dodawać sił i wiary w możliwości, zarówno te indywidualne, jak i zespołowe. Wyniki Śląska też powinny powodować, że kibice z nieco mniejszym zdenerwowaniem niż jeszcze przed początkiem okresu przygotowawczego mogą wyczekiwać inauguracji sezonu. Dla ekipy Piotra Przybeckiego był to piąty sparingowy test. Dolnoślązacy dwa razy okazali się lepsi od innej drużyny z naszego regionu, czyli Chrobrego Głogów. Wczorajsza wygrana była natomiast drugą nad Nielbą. Wcześniej oba zespoły mierzyły się w Wągrowcu. Śląsk przegrał tylko raz w całym okresie przygotowań. W Dzierżoniowie uległ Z T R Zaporoże. W tym tygodniu w planach ekipa trenera Przybeckiego miała jeszcze mecz z Zagłębiem Lubin. Wszystko jednak wskazuje na to, że pojedynek nie dojdzie do skutku. Starcie z Nielbą bez wielkiej historii. Śląsk szybko odskoczył na kilka bramek przewagi. Grał dobrze zarówno w obronie, jak i ataku. Do przerwy było siedemnaście do jedenastu. Po przerwie gospodarze prowadzili nawet różnicą dziesięciu trafień, ale wtedy wkradło się w ich poczynania rozluźnienie, co skrzętnie goście wykorzystali, zmniejszając rozmiary porażki. Widać, że nasza drużyna ma jeszcze braki w zgraniu, nad tym jednak cały czas pracuje. Jeżeli ten element zostanie dopracowany, Śląsk może być w Superlidze groźny dla każdego. Dodajmy, że to dopiero piąty sparing zespołu tego lata. Na przykład Nielba rozegrała ich ponad dwa razy więcej. W spotkaniu zagrali wszyscy zawodnicy, których ma do dyspozycji sztab szkoleniowy Śląska. Najlepsze wrażenie pozostawił po sobie Maciej Ścigaj, zdobył siedem bramek dla zwycięzców. Sezon Superligi wystartuje w pierwszy weekend września. Wrocławianie rozpoczną od wyjazdu do Zabrza.
Nowe Centrum Squasha Redeco. w w w kropka redeco kropka p l.